Witam wszystkich, zobaczcie, jaki mam dla was banger. Announcing the first race event. I już wam mówię od razu, o co chodzi. Fajnie, że to realizują, bo gadałem o tym ostatnio z oficerem na temat tego, że kiedyś były takie rejsy w PoE 1, co więcej, jednego Endlessa prawie wygrałem. Endless Ledge to był, gdzie w PoE 1 biegało się na mapach wykreowanych na layoutie The Ledge i biegało się po prostu w kółko i w kółko i w kółko po tych samych layoutach, wbijając jak najwyższy poziom. I gracz, który chyba tam w godzinkę zdobył największy poziom, zyskiwał nagrody. I teraz słuchajcie, o co tutaj chodzi, ponieważ wszystko mam już przetłumaczone i wszystko wam wytłumaczę. A nagrody są naprawdę zacne, jak widzicie, cholera zacne. Już wam czytam, o co tutaj chodzi. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę od razu. 6 rano, jak to nagrywam, jeszcze teraz montuję dla was akt drugi, trzeci, czwarty, piąty do PoE jedynki. Jak widzicie, byle do 80 już ma 41 level. No nie próżnowałem, jeszcze nie spałem, ale mam nadzieję, że docenicie moją pracę. No i poświęcenie dla was. Zacznijmy od początku. Podczas gdy zespół ciężko pracuje nad aktualizacją zawartości 0.2.0, której wydania spodziewamy się za około miesiąc, czyli mamy miecha luzu. Jeżeli oni chcą w marcu to wypuścić i to jest zakładamy pod koniec marca, no to muszą koniecznie zresetować wtedy ekonomię, czyli poczekamy sobie na 0.2.0. Oj, poczekamy. Path of Exile 2 będziemy organizować serię wyścigów, począwszy od 2 marca, czasu PST, które będą otwarte dla wszystkich. Chociaż wyścigi są otwarte, ich celem jest wyłonienie graczy, którzy chcą wykazać się na tle innych. Wyścigi te będą pierwszym wydarzeniem w Path of Exile 2, podczas którego w ramach nagród zostanie wprowadzona nowa seria przedmiotów półbogów. Okej. W każdym z tych wydarzeń gracze będą rywalizować o to, by jako pierwsi zabić Doryaniego w akcie trzecim, czyli już mamy powiedziane, co mamy zrobić. Ciekawe, czy będzie 100%, czy będzie można olać wszystkie poboczne rzeczy i zapieprzać. Na przykład, wiecie, olać sobie małpę w akcie trzecim, chociażby zostawić Candlemasa w akcie pierwszym, bo są takie rzeczy, które zabierają nam czas niepotrzebnie, nie? No, to jest interesujące. Dobra. Fixed layout, czyli będzie stały layout, standard solo self-found. Okej. Nie wiem, czy dobrze rozumiem, w każdym razie warto się uczyć tego na standard solo self-foundzie, ponieważ layouty w PoE 2 są różne, w zależności od tego, na jakiej wersji gry gracie, czy gracie na standardzie, SSF-ie, HCSSF-ie i tak dalej. Zauważyłem, że mapy się generują różnie, więc warto tutaj to wziąć pod uwagę. To nie jest hardcore event, okej. O, to jest bardzo ważne, zobaczcie. Mimo że to nie jest hardcore event, to gracze zostaną ukarani karą w przypadku śmierci, uniemożliwiającą poruszanie się przed upływem jednej minuty. Czyli każdy zgon to minuta do całego czasu. Trzy akty. Akt pierwszy myślę, że do 50 minut luz. Drugi z godzinka. Cholera, teraz pytanie, czy robimy ascendencję, czy nie. Tu jest dużo ciekawych kwestii. Dobra, będziemy publikować tutaj linki do rankingów, dzięki czemu będziesz mógł sprawdzić, kto prowadzi w czasie rzeczywistym podczas każdego wyścigu lub sprawdzić najlepsze czasy po wyścigu, aby zobaczyć, jak sobie radzisz z czołówką. Fajne, spoko, czyli będzie rywalizacja. Aby dołączyć, kliknij przycisk dołącz, a czyli to jest, dobra, to jest klasyk, patrzcie, coś takiego. Gdzie tutaj macie swoje wszystkie postaci, różne ligi i tutaj będziecie mieli klik Join, no i jest Doryani Kill po prostu, nie? Doryani Kill, epizod tam pierwszy po prostu, nie? Czyli oficjalny speedrunowy event do trzech aktów. Dobra, aby dołączyć, kliknij przycisk OK, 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 wiesz, ten. Następnie zostaniesz poproszony o utworzenie postaci, po odrodzeniu się nie będziesz mógł poruszać swoją postacią aż do rozpoczęcia wyścigu. To jest klasyk, czyli można ją zrobić wcześniej, ale dopiero jak timer tutaj się wyzeruje, to lecicie. Czyli można się już zalogować wcześniej, przygotować, będziecie mieli 3, 2, 1, jazda, nie? Tutaj macie event timesy i daty, ok. Wyścigi te będą dostępne na PC-tach i konsolach, ok, fajnie, ze wspólną pulą nagród, to jest bardzo ważne info. No i tutaj mamy godziny i daty wydarzeń, a zajebisty hełm, o Jezu. Wyścig pierwszy 2 marca 2025 o 20 czasu GMT plus 1, wyścig drugi jest 9 marca, czyli po tygodniu, również tego samego czasu i wyścig trzeci jest 16 marca, czyli również po tygodniu. I teraz pytanie, czy te wyścigi, czy ten cały wyścig trwa tydzień aż do tego, czy ten wyścig cały trwa tydzień aż do tego? Powyższe godziny podane są w czasie lokalnym, aby to zobaczyć, musisz zalogować się na swoje konto Path of Exile, mieć prawidłowe ustawienia strefy czasowej. Dla jasności czasy te są następujące. No i tutaj po raz kolejny, ok. No i tu jest czas PST podany. 2 marca o 11 czasu PST, 9 marca o 12 czasu PST i 16 marca o 12 czasu PST. Więc tu faktycznie coś mi się zesrało z godzinami, ale tutaj jest ok. Dobrze. Bardzo fajnie. Sugerujemy wcześniejsze dołączenie do wyścigów, ponieważ każdy wyścig rozpocznie się w tym samym czasie dla wszystkich graczy. Kurde, no polecam wam zajrzeć. Nie wiem, czy jesteście speedrunowymi bestiami, ale zobaczcie, jaki jest hełmisko do zgarnięcia. The Demigod's Virtue Unique Item will be up for grabs for the top placement of each class. Czyli tylko 6 hełmów będzie? Jeden dla Rangera, jeden dla Sorceresski, jeden dla Witchki, dla Monka, dla Warriora, dla Merca. Prawdopodobnie większość tych klas będzie obładowanych. Obstawiam, że Ranger, Sorcereska bankowo, Witchka 100%, Warrior? Tu może być ciekawie, ciekawe jak to będzie wyglądało. Mercem też. Tymi dwoma klasami prawie nikt nie grał w PoE, więc tu może będziemy mieli time to shine, może weźmiemy udział, co? Warriorem albo Mercem. O, ja bym się skusił, kurde. Trochę żeśmy tego polatali, trochę tych postaci narobiliśmy. Dobra, dalej. Okej, Demigod daje 25% rarity i Virtuose, czyli zwycięzca, tak? Dobrze, unikalny przedmiot Demigod's Virtue, czyli cnota półboga, będzie do zdobycia za zajęcie najwyższego miejsca w każdej klasie. No i tam wiadomo, są wymienione klasy. Oznacza to, że w każdym wyścigu zostanie przyznanych 6 tych hełmów, okej. No tak, czyli po jednym dla każdej klasy. Przyszłe eventy będą obejmować inne klasy, gdy zostaną dodane do wcześniejszego dostępu, okej. Czyli pewnie druida, no i huntreskę, wiadomo. Gdy w przyszłości będziemy organizować więcej wyścigów, będziemy przeglądać wszystkie przedmioty półboga, czyli demigody. Ostatecznie będą reprezentować cały set, cały zestaw zbroi, w tym broń, więc być może uda ci się zebrać cały zestaw, jeśli będziesz wystarczająco dobry, ale to by naprawdę trzeba było być mega, kurde, niezłym, żeby zdobyć, co nie? No i teraz po podsumowaniu każdego wyścigu będziesz miał stash tab tylko remove only, wiadomo, żeby go założyć, show it off, żeby się nim pochwalić, wiadomo, zlinkować na czacie, pochwalić się, że jesteś, kurde, szefunciem munciem.
Wiadomo, możesz też go sprzedać, jeśli cię to nie obchodzi, twoja decyzja, czyli będzie to naprawdę niezły kolekcjonerski item, szczególnie na standardzie później. Jeśli chcesz wykorzystać go jako kosmetyk, będziesz mógł zamienić go na mikrotransakcje za pomocą polecenia convert. Ej, to jest fajne, dobra, zajebiste. Czyli można z niego zrobić po prostu kosmetyk jako hełm. I na jakimkolwiek unikacie, na jakimkolwiek rare hełmie możecie sobie to nosić i się chwalić, jaki macie zajebisty hełm. Zarąbista sprawa. Dzięki naszym przyjaciołom z Alienware, laptop Alienware z niestandardową naklejką w Final Race, tym, który jest 16 marca, będzie nagrodzony takim lapkiem. Zajebiście. Z dedykowaną jeszcze naklejką na ekranie, raczej po drugiej stronie. Zarąbiście. I teraz tak, rules, to jest chyba najważniejsze, nie? Udział w biegach jest bezpłatny, każdy może do nich dołączyć. To how many races you can join? Czyli możemy wygrać kilka Demigod Virtus, okej, czyli jeżeli byłby jakiś kocur, który by wygrał wszystkie rejsy, no to miałby ich kilka, nie? No i to wiadomo, nie można używać jakichś nieprzyzwoitych nazw, wiadomo, terms of use. Jeżeli będziesz używał, to cię zdyskwalifikują, wiadomo. I teraz tak, ja chcę jeszcze zobaczyć. O! Należy również pamiętać, że wszelkie imiona postaci, które wydają się próbować subtelnie ominąć zasady lub je obejść, a jednocześnie są ogólnie, no to wiadomo, wiadomo, wiadomo. Naruszenie, jeśli chcesz grać bezpiecznie, po prostu użyj swoich zwykłych nazw strumieni slash wyścigów. Okej, czyli po prostu używać normalnych ników i tyle. Najlepiej takich, pod którymi ludzie regularnie cię znają. No to wiadomo, że będziemy mieli coś z Prozu, prawda? Prozu, Doryani Run czy coś. Jeśli używasz alta, aby ukryć swoją strategię, nie ma w tym nic złego, pamiętaj o powyższych zasadach. Okej. Pracownicy Grinding Gear Games zostaną wykluczeni ze zdobywania nagród w tych wydarzeniach. No klasycznie trzeba, wiadomo. Wykluczyli też wszystkich, którzy w Alfie grali wcześniej. O kurczę, to ciekawe, że ich wyrąbali z tego. No ale okej. Teraz gdzie to oglądać? No oczywiście będzie na oficjalnym profilu Twitcha, pathofexile.com. Shoutcasting, czyli hostować będą ZiggyD i RiceQT. Co-streaming is welcome, czyli możemy sobie to bezczelnie oglądać i co-streamować i komentować w naszym języku. No to zobaczymy, czy będziemy brali udział w wyścigu, czy będziemy co-streamować. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Czyli mi się wydaje, że to nie jest tak, że sobie latamy, latamy, latamy przez cały tydzień, tylko będzie jeden dzień, konkretna godzina. Kto pierwszy ukończy, wtedy urywa się cały serwer. Jest powiedziane, Doryani padł, koniec czasu. Tyle. Kto wygra daną rasą, ten wygra i już. Tak mi się wydaje. Jeżeli dobrze kojarzę, to jest chyba 21 u nas, ale nie chcę was skłamać, ktoś mnie może ewentualnie poprawić w komentarzu. Ja uciekam dalej montować, bo tutaj kleję dla was cały poradnik do aktu pierwszego, drugiego, trzeciego, piątego i tak dalej w PoE 1, żebyście zdobili skina. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie. Troszkę długo, ale wytłumaczyłem się dobitnie, co się tutaj wydarza. Cześć, cześć. Dzisiaj będzie jeszcze dużo filmów i zapraszam was na streama na Twitchu /prozu95. Będą Twitch dropy, będą pelerynki, będą cuda u mnie dzisiaj.